Elo, elo trzy dwa zero. Widzimy się w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak zwykle, bo tylko to mogę nagrywać. Dzisiaj mam dla was przygotowane pięć skrzyneczek. Ale zanim zaczniemy, to polecam wbijać do teamu Legia Warszawa. Już są dwie osoby, w tym jedna osoba ostatnio wdropiła Spike'a. Jezu, to był krzyk. Dobra. Dobra, przejdźmy do tematu. Otwieramy skrzynki i trzymamy kciuki, że w każdej... Może będą dwie postaci nawet? Fajnie by było. Musi coś być. Jak nic nie będzie, to nawet sk- to skończę odcinek. O. Dobra, mam. Muszę zagrać sobie jeden raz. Zagramy na solówie. Dobra. Pyk. Próbujemy dobić Pamkę na... Nagrywam odcinek!
Dobra, to graj sobie.
Jezu, tak to jest, jak się ma oczy kubków. Jezu. Odcinka nie można w spokoju nagrać. On ten Frank to taki niefajny. Już go nie lubię. Dobra. Drob, drobniemy coś na bank. Okej, tego nie zrobię w tej ostatniej skrzynce. Ja nie wiem, co ja zrobię. Cholera jasna. Wbijajcie do teamu. Pewnie wiem, czemu nic nie trafiłem. Bo nie zostawiliście lajka i suba. Przez was wszystko. Nie zostawiłaś, zostawiłaś y, suba i lajkacza. Dobra. Zostawcie suby, lajkacze. No i jeszcze ten gier zagramy. O Jezu, myślałem, że to kruka nie siedzi.
No i to jest... To jest najlepsze w Pamce. To ono ma to swoje odradzanie się. I ja nie zauważyłem tej szelki w ogóle. Ja pierdolę, tak mam serparków. No bo odejdzie się takie... Yy, fuck. Ma na imię Pro. To takim pro to nie jest. <laughs> Jaki noob. To był noob, a nie pro. No, ja tu taką... Ja tu będę tak sobie stał. Kampił się w krzakach, bo akurat tu postawiłem. Jezu, kiedy ktoś... What? No Jezu, tylko cztery osoby muszę zabić, ale... Nie wolę się kampić tutaj. Na moim odradzaniu się. To mi życie odradza i... Dobra, jak zginę tutaj, to będę miał tą rangę. Starałem się wygrać. Ale... Jaka ranga? Na pamce. dwieście. Jak tam mają one, bo już zapomniałem. Ja już kończę odcinek. Następny odcinek, jak nie zostawisz suba i lajka, to na pewno nic nie wydropię. Żegnam, pa.